Siemaneczko i zapraszam na kolejny teścik. <clears throat> Dziś będzie odcinek specjalny, ponieważ znowu y, przy ostatnim zakupie y, ze strony tanie fajerwerki kropka p l właśnie dostałem taki fajny mały gratisik, wrzucili mi to do paczki, także co, wystarczy też coś o tym gratisie nagrać, tak? Odcinek specjalny, no i dzisiaj będą tylko trzy takie krótkie małe teściki, bo mam tylko trzy petardy. Yy, I będzie tak, yy, tradycyjnie petarda przed siebie, puszka i butelka. O ile uda mi się te petardy tam włożyć, bo będą to właśnie takie oto petardki. Jak widzicie, trzy sztuki tego mamy. Yy, będą to petardy Cracker od S R Pyro, ale one są chyba dorzucane z tego co pamiętam do jakiegoś zestawu sylwestrowego. No i to są, widzicie, takie o klocki. No i podejrzewam, że to mocy ma tyle co pikolak, tak? Bo zazwyczaj takie petardy dorzucane do zestawów sylwestrowych, właśnie te większe, mają właśnie taką moc jak tradycyjny pikolaczek, tak? Jakieś informacje tutaj. C jeden cztery dziewięć zero, petarda klasa F dwa, jedno opakowanie trzy sztuki, no i neku na te trzy sztuki pięć przecinek jeden grama. Certyfikat także tutaj mamy jeden zero zero osiem, no i tak to właściwie wygląda. Ja sobie teraz to rozpakuję, zrobię małe cięcie i zaraz wracamy do omówienia poszczególnej sztuki. Eee, od razu przepraszam za błąd, nie jest to S R Pyro, tylko Super Power. No, Super Power, przepraszam jeszcze raz, no mój błąd, nawet tego nie doczytałem, już właśnie sobie rozpakowałem i jest naprawdę szok. Yy, bo to jest coś tak gównianego. Widzicie? Wszystko giętkie, ja pierdzielę. No, dziadostwo straszne. No tak, tak jak myślałem, no. To, to nawet szkoda słów na takie coś. Dziadostwo, jak nie wiem. Ale biała przynajmniej jest. Też coś niespotykanego. Jakby to jeszcze było dobrze wygl-, jakby to jeszcze było dobrze wykonane, no to nawet by było spoko. Importer, Super Power, yy, telefon, <laughs> no, fajne informacje. No i to by było na tyle. Lącik. O, ląd przynajmniej sztywny jest. No, to tu muszę dać plusika. Ląd przynajmniej ok. No i nie jest też taki nawet bardzo cieniutki, także no. Za lącik mają małego plusika, ale to chyba nie wystarczy, żeby dobrą ocenę tej petardzie wystawić, no bo widzicie, on nawet tutaj wszystko się gnie. Ona cała jest w ogóle taka miękka. No tu jest akurat gipsior, to tu jest troszkę twardsze, ale tu wszystko jest miękkie. Dobra, starczy gadania i lecimy z testem numer jeden, czyli petarda przed siebie.
No. No jakaś porażka, trzy petardy, jakiś niewypał. Ja pierdzielę. E, zostały mi jeszcze dwie sztuki tego gówna. Także co? No teraz polecimy raczej z puszką. No i butelka, no. Chyba tak, no. No masakra, no gówno straszne. E, no niestety, petarda nawet nie wejdzie do puszki, nawet do butelki nie wejdzie, także musiałem zmienić swoje plany i po prostu odpalę dwie sztuki naraz. No i kończymy ten chyba najgorszy odcinek yy, ze wszystkich moich dotychczas <laughs> nagranych. Lecimy. Wow. Oficjalnie to są najgorsze petardy, jakie dotychczas testowałem. To jest gorsze od Crasha, od R C jeden, od Skula. Szok, dobra. No, na razie, dzięki za oglądanie.